No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Nie, też mi się tak wydaje, oby tylko chciało im się chcieć.
Gracze Marsylii rozpoczęli spotkanie. Miejmy nadzieję, że będzie co wspominać. No, może być groźnie. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Cheyrou. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Ładnie odzyskał teraz równowagę po tym starciu. Ładne podanie. No, szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. No, nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Ambrosini. Ryzykownie, ale udanie. Rozpoczną grę od rzutu z autu. Ambrosini. Montolivo. Cheyrou. No, z tego miejsca można strzelać. Mógł wybijać precyzyjniej. Strzela! Aj, pech, słupek! Nieudane uderzenie wysoko nad poprzeczką. Valbuena. Przerwana akcja, mogło być groźnie. Mogą kontratakować. No niestety rywale przerwali ten kontratak. Cheyrou. Valbuena. Barton. Precyzyjne podanie. Dobry przechwyt w okolicy pola karnego. Baten. Ależ podanie. Stracili, ale odzyskali piłkę. Uderzenie? Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Od bramki za moment wznowienie gry. Ma wsparcie w środku pola. Czy to wykorzysta? No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć. A jak niewiele zabrakło, słupek!
Piłka opuściła pole gry. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Valbuena. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Dobre przejęcie przez Milan. Nie mogli się spodziewać innego potraktowania. Gwizdy uderza! Zdobywają bramkę. Olivo. Abate. Dobrze próbował, ale stracił. Szansa! Z tego podania może być bramka. Oddaje strzał. Bramka, radość graczy Marsylii. Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu.
Ale znakomity strzał tuż pod poprzeczkę.
Bozian. Abate. Gignac. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? No i kontra zastopowana. Potęg. Dobrze podał. Przejęli piłkę. Barton. Dobre wybicie przez bramkarza. Ambrosini. Znakomicie, w tempo. No uderzenie z bardzo... Ale piękna bramka! No to była niesamowita bomba. Z daleka, nie do obrony.
Nie zastanawiał się długo. Popatrzył tylko, jak ustawiony jest bramkarz i uderzył z daleka.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Boateng. Szaleńczo atakuje obrońca. Cheyrou. Szansa na kontratak. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Gignac. Czy to jest okazja? Ale spartaczył tę sytuację. Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
To była dobra kontra, ale zabrakło precyzji.
3-0. Takim rezultatem kończy się pierwsza połowa tego meczu. Pierwsza połowa, proszę Państwa, poza nami, no i trudno oprzeć się wrażeniu, że jest to mecz pod dyktando jednego zespołu. Pierwsza połowa była bardzo jednostronna. Zobaczymy, czy coś się zmieni w drugiej połowie. Boateng ładnie dograł. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. No i fauluje gracz Milanu. Fanni. Groźnie, ale zdążyli na czas. Jest szansa na kontratak. Ładna wymiana. Nieudana akcja. Valbuena. Montolivo. No i przejęli w ostatniej chwili. Jest dośrodkowanie. Udanie odbija bramkarz, ale wciąż piłka w grze.
Wszyscy już sądziliśmy, że piłka po raz kolejny wpadnie do siatki. Tym razem jednak obronił.
Potęg to typ pracusia, zawsze wszędzie go pełno. Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. Zmiana w zespole Milanu. Nkulu Ndubena. Valbuena. Atakuje wślizgiem. W ostatniej chwili przejęli. No, dla takich chwil warto oglądać mecze.
Przeszedł go bez problemu.
Cheyrou. Nieładne zagranie, słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny przeciwko Milanowi. Dobrze uderzony rzut wolny, ale piłka ląduje w rękach bramkarza. Mexes. No, udało się przejąć. No i teraz Milan będzie rozgrywał. Będą kontratakować. Nkulu Ndubena. Valbuena. Ależ piękne podanie. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi.
Bozian. Środek pola jest wolny, tam wbiega partner z jego drużyny. No i po tym odbiorze mogą budować swój atak. Cheyrou. Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu. Trener drużyny Milanu wprowadza na boisko nowego zawodnika. Boateng. O, udało mu się ładnie podać. No, mają przywilej korzyści. Czy uda się? Odbił piłkę. No i popędzili mu z pomocą. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Abate. Montolivo. Podał do partnera. Czy uderzenie w stronę bramki? Fanni. Gignac. Podał ją. Gwizdek, spalony. Zmiana w zespole Milanu. Barton. Ależ podanie. Flamini. No, wypiąstkował w pole. Rzeczywiście dobra. Szansa! Ustawiają się zawodnicy w polu obu drużyn. Będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Cheyrou. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Bez namysłu wznawiają grę. Brawo za to podanie. Stracili piłkę. Wyraźne zwycięstwo 3-0. To było spotkanie do jednej bramki.
Całkowicie jednostronne widowisko.
Dziś już się z Państwem żegnamy. Za uwagę dziękuję bardzo Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.